Dzień dobry Państwu, witam. Właściwie powinienem powiedzieć buongiorno, bo dziś po włosku kanapka, choć na zwykłym chlebie z pieca Schulstada. Wezmę ze środka bochna dwa okazałe plastry i na nich już za chwilę przygotuję dla Państwa absolutną ekstazę włoskiego smaku. Mam tutaj mozzarellę, świeży, jędrny, delikatny ser. Mam również pesto, a więc szalony miks z oliwy, bazylii, parmezanu i orzeszków piniowych. Mam też oliwę, która zastąpi nam masło. Mam również wiecheć świeżej bazylii, która podniesie nam i odświeży smak. Rozpocznę od pokrojenia mozzarelli. Jako rzekłem, to ser delikatny. Ostry nóż radzi sobie z nim doskonale. Plastry nie powinny być za cienkie, albowiem będzie to jeden z głównych składników kanapki, a nie jeden z wielu dodatków. Proszę Państwa, nabrałem szalonego apetytu. Układam plastry mozzarelli bezpośrednio na pieczywie, bez smarowania go masłem. Pomysł mam dzisiaj taki, by tę kanapkę zjeść nożem i widelcem. Są tacy eleganci, którzy właśnie tak wolą. Nie dziwię im się, niektóre kanapki po prostu dużo wygodniej je się w ten sposób i bezpieczniej, nic się na boki nie sypie. Proszę Państwa, zamiast masła odrobina dobrego, zdrowego włoskiego tłuszczu. Oto oliwa, którą delikatnie skrapiam ser. Jej wszelki nadmiar cudownie wchłonie nasze świeże pieczywo. I dodatek centralny, jeśli chodzi o intensywność smaku, oto pesto. Jeżeli mają Państwo ochotę, możecie zrobić sami. Składniki przed chwilą wymieniłem, ale te sklepowe, przyznajmy, są zupełnie przyzwoite. Na każdy plaster mozzarelli daję dosłownie kapkę naszego pesto. Włoskie kanapki wędrują na polską sałatę i, o ile mnie wzrok nie myli, są absolutnie gotowe do jedzenia. Ewentualnie posolić, popieprzyć, ale nie obowiązkowo. Smacznego.
Oh, my girl, I see you so alone in the street again. When I meet you, oh my girl, I can't feel my feet.
Ajobe, Ajoba, Ajobe, Ajoba, Ajobe, Ajoba, Ajobe, Ajoba, Ajobe, Ajoba, Ajobe, Ajoba.
Sos to dość intensywny, najczęściej je się go z gorącym makaronem. Włosi przepadają właśnie za takim prostym daniem jak makaron z tym zielonym sosem. Dodatek parmezanu i orzeszków piniowych sprawia, że sos jest bardzo bogaty i smaczny. I jak powiedziałem, mamy jeszcze świeżą bazylię, szczególnie ładne, młode listki wybieram ze szczytów moich krzaków i zdobię nimi obydwie kanapki. Liście zjada się oczywiście w całości, bez żadnego problemu. Bardzo je lubię. Mam nadzieję, że Państwo jak najbardziej również.